Szanowni Państwo, o tym województwie środkowo-pomorskim słyszymy właściwie od momentu, kiedy zlikwidowano województwo koszalińskie. W roku 2001 już Leszek Miller, wtedy SLD, dzisiaj Zjednoczona Lewica, obiecywał województwo środkowo-pomorskie. SLD miało pełnię władzy, miało prezydenta, miało premiera, większość parlamentarną i okazało się, że to nie jest możliwe. W roku 2005 z kolei Jarosław Kaczyński przybywał do naszego miasta i również opowiadał o tym, że jak tylko dojdzie do władzy, to stworzy województwo środkowo-pomorskie. W 2005 roku wpłynął projekt obywatelski liczący, który miał 140 tysięcy podpisów mieszkańców naszego regionu. Prawo i Sprawiedliwość również mając pełnię władzy prezydenta, premiera, stabilną większość parlamentarną oraz poparcie swoich ówczesnych koalicjantów Ligi Polskich Rodzin i Samoobrony, również uznało, że takie województwo nie musi powstać. Mówił o tym wtedy również w roku 2006 Lech Kaczyński. Niespełna tydzień temu dowiedzieliśmy się, że jak tylko zagłosujemy w odpowiedni sposób, to już powstanie znowu kolejne województwo. Tych deklaracji nie można uważać za nic innego jak za kolejną próbę oszukania wyborców, za taką zupełnie tanią kiełbasę wyborczą, za granie na sentymentach i za próbę ugrania czegoś na takiej potrzebie i tym sentymencie w Koszalinie związanym ze statusem wojewódzkim. Partia Razem ma inny pomysł na to, w jaki sposób zadbać o równomierny rozwój województwa zachodniopomorskiego, w którym się znajdujemy, nie wymagający majstrowania przy podziale administracyjnym kraju i nie wymagający tego, żeby dokonywać tak istotnych zmian.
Ogólny proces decentralizacji, szczególnie na poziomie krajowym, tak? Nie ma żadnego powodu, żeby urzędy wszystkie były scentralizowane w Warszawie, żeby, nie wiem, IK, NIK, Trybunał Konstytucyjny czy inne organy wszystkie były umiejscowione w jednym miejscu. Idea decentralizacji oraz idea równomiernego wzrostu regionu będzie służyła wszystkim mieszkańcom. Ogólną zasadą też powinno być przenoszenie kompetencji na samorząd, obowiązków, ale przy jednoczesnych przenoszeniu kompetencji i środków finansowych.